Cześć! Dzisiaj sobie naprawimy kosiarkę elektryczną. Kosiarka ma takie objawy, że po próbie uruchomienia wydaje dziwny, buczący dźwięk. Sprawdźcie sami. Winę za taki dźwięk może ponosić kondensator, stojące łożyska lub spalony silnik elektryczny. W tym przypadku sprawdziłem już kondensator. Mam tutaj przy sobie nowy kondensator i teraz go zamontuję. Ok, kondensator zamontowany, spróbujemy teraz uruchomić. Jak widzicie, wszystko działa prawidłowo. Jeżeli po takiej wymianie kondensatora, wymieniłem jako pierwszy kondensator, ponieważ kondensator to koszt tam 15 zł. Jeżeli po takiej próbie wymiany kondensatora silnik dalej stoi, najprawdopodobniej może być spalony silnik elektryczny. Jeżeli dodatkowo nie kręcą, nie można ręcznie przekręcić noża, najprawdopodobniej stoją już łożyska na silniku. Więc wtedy już wchodzi w grę wymiana albo całego silnika lub łożyskowania na silniku. Ok, ja zabieram się do testowania tej kosiarki. Zobaczę, jak ona tnie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!